Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na dzisiejszym filmiku chciałem zaprezentować swoje nowo założone krewetkarium. Dzisiaj mija jedenasty dzień od założenia. Co tutaj się zmieniło? Wreszcie usunąłem kamień z góry, jak i tutaj z dołu. I musiałem przyciąć hemiantusa, ponieważ stwierdził, że wyjdzie z akwarium. Nie wiem, wychodzi na to, że hemiantus bardzo mnie lubi i lubi moje spartańskie warunki, które mu tutaj zapewniam, czyli woda do podmian prosto z kranu, brak nawożenia. I tak to sobie wygląda. No. Bąbelków jest cała masa. Bąbelkują nie tylko roślinki typu hemiantus, ale bąbelkuje też i trawka. Tutaj się też jakieś bąbelki pojawiają. No jest nieźle. Co do korzenia, jak żeście ostrzegali, oczywiście tak jest. Jest yy, biały mech, czyli grzybek. Ale tak jak obiecałem, nie dotykam akwarium. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Na razie żadna roślina nie powiedziała nie. Wszystkie całkiem przyzwoicie się zachowują i sobie rosną. Co do trawki. No trawka zaczęła się zagęszczać, lecz tak jak tutaj kolega Mokre Łapska podpowiadał, oczywiście ma problem z tym, żeby się ukorzenić. Co ja tutaj zmaluję? Podejrzewam, że skończy się na tym, że wyciągnę na chwilę tą trawkę z akwarium. Zabiorę, zbiorę tutaj trochę tego żwiru e, grubego i zamiast niego nasypię dokładnie tego samego bazaltowego, tylko że piasku. I trawkę posadzę w piasku. Powinno być ok. Wszystko powinno sobie jakoś tam poradzić. Wreszcie moje mikrozorium, które męczyłem w obu zbiorniczkach, ruszyło, ma się dobrze, coraz lepiej zaczyna wyglądać. No i tak, cały czas pytacie się mnie, co do filterka, jak się sprawuje. Ano sprawuje się dobrze.
Taka przejrzystość jest wody, więc myślę, że jest nieźle. Ja używam już tego filterka, dokładnie tego samego modelu, w swoim sto dwanaście litrów. Pracuje już u mnie prawie rok. Jestem z niego bardzo zadowolony. Poza tym, że w dużym stwierdziłem, że muszę zmienić głowicę na mocniejszą, ponieważ uważałem, że jest troszeczkę za mały przepływ wody. Poza tym filtr pracuje bez zarzutu. Ma też taką fajną funkcję, to się nazywa bypass, gdzie możemy, może pokażę, tutaj tym pokrętłem zdjąć same węże z baniaczków. Baniaczek na przykład zanieść sobie do łazienki, a filterek nie wymaga wypinania z sieci, ponieważ woda wtedy krąży w obiegu. No i gąbeczka, która tam jest założona na głowicy, w dalszym ciągu będzie filtrowała nam wodę bez strat. Z takich ciekawostek, bo nie dajecie mi żyć, w sprawie nowej lampki, którą obiecałem, że będzie. Ano będzie. Będzie lampeczka. Na dzień dzisiejszy jest to naprawdę totalny prototyp. Mam już wymyślone nóżki. Zamontowane są power ledy. Tu jest trzydzieści pięć centymetrów listwy, na której siedzi, tak jak tutaj możemy policzyć, siedem diod. Więcej nie włożę, bo się nie da. Jest to mały profil w takim przekroju, więc no nie da się, po prostu się nie da. Co do nóżek, no będzie to pierwsza moja lampka, która będzie miała regulowane nóżki. Nóżki będą się wysuwały około dziesięć centymetrów, więc będzie możliwość zamontowania tej lampki na różne szerokości akwarium. Oczywiście lampeczka z jednej i z drugiej strony ma regulację. Wszystko jest na razie na etapie testów. W tej chwili szukam ładnego czarnego drutu, żeby to fajnie wszystko wyglądało. No i pytanie, jak świeci. No to jest dość skomplikowane, może mi się uda nawet coś pokazać. Pyk, proszę bardzo. Świeci sobie. Jest nawet nieźle, wam powiem. Diody są schowane, więc nie oślepiają. Yy, Żeby było ciekawiej, tą lampeczkę będziemy mogli wreszcie, niektórzy powiedzą, zamontować w pokrywie. U góry tutaj będą zamontowane nakrętki. Oczywiście przesuwane, one będą tutaj tylko włożone po to, żeby po wywierceniu otworów w pokrywie można było od góry przykręcić sobie śrubką. Diody są osłonięte całkiem przyzwoitą folią, która nie zabiera światła. Więc dzięki temu lampka jest bryzgoszczelna. Muszę tutaj zamontować jeszcze jakieś fajne gumowe korki, które uszczelnią tą lampkę całkowicie. I tym sposobem będę miał na sprzedaż lampki, które będzie, będzie wreszcie możliwość montażu do pokrywy. Co do dużego akwarium, no postaram się Wam coś tam pokazać, żeby nie było. O, pyk. Jest to obrazek zbiornika, który żyje własnym życiem w tej chwili. Jedyne co robię, to dorzucam im tego nawozu, makroelementów, które po prostu rośliny się przyzwyczaiły do tego. Hemiantus zarósł sobie w ładną kulkę. Kryptokoryny zajmują w tej chwili jakieś osiemdziesiąt procent powierzchni całego dna zbiornika. Więc można powiedzieć, mam trawnik z kryptokoryn. Nie ma żadnych problemów, nie ma żadnych glonów. Zobaczcie, taka ciekawostka. Wyobraźcie sobie, że nie miałem czasu wyczyścić jeszcze tego filtra. Co się stało? Krasnorosty wreszcie zaczęły opuszczać mój zbiornik. Nie robiłem z tym zupełnie nic. Naprawdę nie robiłem z tym zupełnie nic. I zaczyna to działać. Czyli jednym słowem, to co zawsze powtarzam. Czas, w szczególności czas, który damy na to, żeby zbiornik sam poradził sobie z rzeczami, które się w nim dzieją, jest bardzo ważny. Eee, <clears throat> przypominam, nie odmulam tutaj dna, nie dotykam się do tego, co roślinki robią. One żyją tutaj własnym życiem. Jedyne co, przez to, że nie ma w podłożu żadnego substratu, kiedyś tam wsadziłem jakiś worek, myślałem, że to substrat, okazało się, że to zewnętrzna e, powłoka, taka przy, przykrywająca substrat do sadzenia roślin. I to sobie tam siedzi i tego nie wyciągam. E, Wychodzi na to, że nawet w tym rośliny rosną, ale widać, bo to jest w tym miejscu, te mają się troszeczkę gorzej, czyli lepiej jest na żwirku. Jakby ktoś kiedyś się pytał, czy trzeba stosować substrat? Tak, do bardzo wymagających roślin trzeba. Yy, tylko czytajmy, co napisane jest dokładnie na opakowaniach, bo może się to źle skończyć. A więc tak, filmik trwa już dziesięć minut w tej chwili. No, światełka jest trochę w tym baniaku. Yy. Co do jeszcze takich ciekawostek. Następny filmik, który nagram, będzie nagrany w dość niedługim czasie, bo niestety sypiecie mi strasznie dużo pytań co do oświetlenia, którego niespecjalnie lubię. Są to paski LEDowe. Specjalnie dla Was zamówiłem sobie kilka rodzajów pasków LEDowych. Nie będą to długie odcinki, będą to po, odcinki po, po dwadzieścia centymetrów. Podłączę przy Was te diody. Zamówiłem dokładnie sześć rodzajów i chcę Wam pokazać, jak producenci tych pasków i ludzie, którzy te paski sprzedają, nabijają wszystkich w butelkę. Będą od tych najprostszych pasków, które mają tam pięć watów na metr, po te bardzo skomplikowane paski, które są bardzo mocne, na przykład na diodach pięćdziesiąt sześć trzydzieści, które na przykład na metrze potrafią mieć nawet i trzydzieści dwa waty. Pokażę Wam tak naprawdę, jaki prąd pobierają takie diody i z jaką mocą tak naprawdę świecą. A więc szybki, szybciutkiego update'u byłoby na tyle. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i do zobaczenia w następnym filmie, który ukaże się dosłownie za kilka dni na moim kanale. Do usłyszenia. Cześć.